Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Fish Tycoon dwa. Jedziemy tutaj z naszymi rybkami. Nahodowało mi się tu paręnaście sztuk malutkich rybek, więc przyspieszymy trochę ich rozwój. Zobaczymy, czy coś nowego trafi się. No niestety, niestety nic nowego się nie trafiło. O, ta się ładna trafiła. Ale tak poza tym wszystko, wszystko już mamy. A więc bierzemy do sprzedania. Hmm, tutaj się nam yy, nie zrobiło, więc przyspieszymy. Niech nam minutkę popracuje szybciej, żeby to troszkę szybciej nam poleciało. Ile mamy? dwadzieścia jeden rybek do sprzedania. No to yy, czekamy, aż się to sprzeda. No i minął czas sprzedaży i akurat się wszystkie sprzedało. Elegancko, elegancko. Tutaj teraz zobaczymy, mamy misję T V, T V kupić. To chyba chodzi tutaj o to za tysiąc pięćset, więc kupujemy. Zaraz, aha, kompletny, ekipa budowlana idzie. No, patrzcie, ile ich idzie. To to będzie jakieś duże coś? O, to chyba całe to pomieszczenie będzie zrobione. Zobaczymy, co nam tutaj wybudują. A, to takie ławeczki, na środku telewizor. No, eleganckie, eleganckie. Dobra, sprawdzamy, jaki jest następny quest. Otwieramy skrzyneczkę, co nam tu dają. Dobra, i mamy następne. To mamy zrobione. Rare X i tutaj na czwarty food. Czyli musimy zrobić tak. Teraz musimy wziąć wszystkie te nasze rybki. Ja tu niektórych, niektórych się chcę pozbyć, bo mam ich tutaj po prostu za dużo. I jak się mi rozmnażają, to połowa mi z nich gdzieś ginie. Więc zmniejszymy do ośmiu sztuk wystarczy. Teraz zobaczymy, czy wszystkie. A jeszcze tam tutaj pobaraszkuję sobie z jedną rybką. Są wszystkie? Są wszystkie, dobra. I teraz tak, e, tutaj musimy iść. Tutaj? Nie, tutaj. E, nie, tutaj. Food.
Food level na czwarty, tutaj pięć tysięcy. Dobra, drogie, ale, ale musimy kupić. Więc zrobimy. O, coś idą nam robić. To chyba ta półka z tyłu, nie? Tak, to ta kasa. A może się i jakie rybki sprzedają. O, jakie zaopatrzenie. Elegancko. O, i rybka się nawet sprzeda, no to fajnie. Tutaj bierzemy. Tak, o, sto dwadzieścia. No malutko, ale e, teraz mamy co? Jajeczka zrobić. Poczekamy, aż sobie tutaj pani kupi. O i ładnie, akurat się nam wszystkie sprzedały. Czekamy, aż wyjdzie ze sklepu, żeby nam jej nie cofło. Dobra. A nie, jednak nam... A nie, aha, bo to jest malutka rybka. E, czyli te jajeczka. Jeden, dwa potrzebujemy, tak? Więc jeden i drugi. Pół godziny czekania, żeby się te jajeczka zrobiły. Nie, no to wiecie co? Tyle nie będziemy czekać. <laughs> Zobaczcie, jak szybko. I mamy zrobione elegancko. Otwieramy. Coś fajnego wypadnie, czy nic? Jakieś te nagrody nie są za fajne. Hmm. Aha, tutaj to Plant of Naturation jakiś kupić. Dużo kasy trzeba na to wszystko. Hmm. Może to gdzieś tutaj e, plant. Plant of Naturation, tutaj chyba to o to chodziło. Zobaczymy. Tak, jest to to. Elegancko. Tutaj chyba ma dorosnąć trzydzieści rybek, a tu pięć, e, pięć razy chyba to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba o to chodziło. Ale na początek musimy, bo mamy wszędzie tych rybek pełno. Dobra, robimy tak. Tutaj są wszystkie. Używamy tego. Dorzucamy tutaj do fulla. Tak, tutaj też użyjemy tego.
A, widzicie, i po, jest osiem rybek tylko, czy dziewięć i po dwadzieścia jeden się robi. Tutaj teraz użyjemy tego. Są nowe rybki, jest. jedenaście nowych rybek, no elegant. O! Ładne, ja bym sobie zostawił te rybki, bo są całkiem fajne. Ja bym je musiał przyciepać do innego akwarium i z nich coś pohodować. No to jeszcze nie miałem. Co tutaj jeszcze jest takiego fajnego? To już było, ale... Nie, albo nie było? Nie wiem teraz. Ile takie akwarium nowe kosztuje? dwa i pół tysiąca. Dobra, myślę, myślę, że możemy kupić takie akwarium za dwa i pół tysiąca i przerzucimy parę tych rybek do tego akwarium. Sobie tutaj powybieram jakieś. To możemy też wziąć. Możemy tych dużo wrzucić. Taką niebieską, taką. Tak do ośmiu rybek wrzucimy. Tam też możemy dać jedną. Na przykład tego też. siedem mamy. Jeszcze może jedną. Może jeszcze tą różową. A niech jest sobie ta, albo, albo tą sobie damy. Dobra, niech jest dziewięć rybek. Resztę poprzełapujemy i zapełnimy tutaj to akwarium. No i znów będzie trzeba sprzedawać rybki. E, tutaj mamy co? Aha, dwadzieścia jeden dorosło. pięć razy te jajeczka użyć, ale to muszę zrobić miejsce. Bo nie mamy miejsca. Musimy to sprzedać trochę tych rybek. Dobra, przyspieszamy i sprzedajemy. dwanaście rybek do sprzedania, więc trzeba ich sprzedać szybko. Myślę, że to do, do, dość szybko pójdzie. Tutaj mamy już ulepszone jeszcze co to? Aha, tutaj jeszcze akwarium można ulepszyć. To za osiemset. No. Aha, oglądają telewizorek, patrzcie. Przychodzą tu i oglądają.
No idzie całkiem fajnie, pięć. Mamy ledwo dziewięć tysięcy kasy, no. Za dużo nie kupimy. No, kupujcie, kupujcie te rybki, jakie zostały za czterdzieści. O, ta była po czterdzieści pięć, to fajnie. O, ta jest marna po szesnaście. Za taką rybkę za dużo nie dostanę. Po dwadzieścia, po czterdzieści, po trzydzieści, no. Dobra, sprzedane. Tak, tu mam dziewięć rybek, dobra. Ile będzie? Z dwóch? Nie będę marnował. dwadzieścia jeden z dwóch, o kurde. Nie, to nie ma co tak dużo tego dawać. Kupimy to. Dajemy. Siu, siu. Patrzcie, o i zaś nowe rybki. Mamy coś fajnego, ta, o, ta jest też fajna. Ale już nie będziemy tak dużo dawać, o, się dużo nowych rybek porobiło. Tutaj się zrobiło. Aha, tu jeszcze jedno jajko mamy użyć. Jeszcze jedno. Ale musimy zaś to sprzedać wszystko. Sprzedajemy, no. Dużo sprzedawania w dzisiejszym odcineczku. Teraz już za pięćdziesiąt. Dobra, jedź, sprzedawaj. Na razie nie tracimy, tylko zyskujemy kasę, więc możemy sobie pozwolić na takie sprzedaże. Gdzie tam on tapetę ogląda? Ma rybki oglądać, a nie tapetę. Gdzie on tam polazł? O, już troszkę poszło. osiemnaście, piętnaście, trzynaście. Patrzcie, jak to idzie. dziesięć rybek. No, kupujcie, kupujcie, kupujcie. O, troszkę tak, jak oni wszyscy idą od tego, to naraz jednej znika, tych na przykład pięć rybek, a później pięć osób przychodzi, nie? Nie jest to tak, że każda kupuje po jednej, tylko jeden przychodzi, kasuje wszystkich i później oni z woreczkami chodzą. No, bierzcie, jeszcze pięć rybek zostało. O, idzie, dobra, następna coś kupiła. O, trzech. O, jeszcze jedna. No, bierzcie, bierzcie, jeszcze jedna rybka została. No, kupujcie, kto chce rybkę. dziesięć sekund zostało. Jest, idzie. Sprzedane. Dziękuję, do widzenia. E, jeszcze musimy raz użyć.
Dobra. Teraz tak, teraz musimy poprzeciepywać resztę tych rybek, które nam zostały. Albo możemy jeszcze czternaście. To dobra, jeden użyjemy. I chyba powinno być full. O, ale mało w sumie. Te misje się chyba cały czas. O, rare fish to już tylko chyba musi wykluć. Czekajcie, mamy ten, nie mamy, musimy kupić. Dorastają. Iją. Jest zaś nowa. Dobra, ale teraz sobie zrobimy tak. Niech, niech już czas leci. Może zdążą nam się po prostu same, że nie będziemy musieć używać tego środka. Się nam wykluć małe rybki. Tylko musimy ich tutaj, wiecie, potegować, jakby to powiedzieć. Muszą się poocierać o siebie. O. Wszystkie? Wszystkie. Dobra, tu. Teraz tu. Tutaj też wszystkie zrobimy. No tutaj chyba niektóre są te magiczne i tutaj niektóre się szybciej robią. A niektóre po prostu pół godzinki trzeba czekać. Ale wiecie, no czasem te pół godzinki przy graniu to schodzi momentalnie. Dobra, która jeszcze ta, ta. Czy już wszystkie? Tak, wszystkie, dobra. I tutaj jeszcze mamy parę rybek. A tu się nawet, a coś się zmieści, ale nie za bardzo dużo. Więc muszę szybko je sprzedać. Ale na pewno pół godzinki to nie będzie trwało. Myślę, że się szybciej sprzedają. Która jeszcze? A ta jest. Ta jest. A. Wszystkie? No tak by wyglądało, że wszystkie. Dobra. Coś nam zaliczyło.
Dobra, a teraz trzeba po prostu sprzedawać. Więc mamy tutaj miksa. Dalej dziesięć tysięcy, nic nam nie przybyło. Sprzedujemy, no jak takie rybki po cztery, to patrzcie, tu za to nic nie zarabiamy. Praktycznie. Dopiero tutaj po osiem, po dwanaście, no to tutaj się nam nawet nie zwróci to, cośmy wydali na, na sprzedaż. No, takie tanie rybki. Naprawdę, tutaj z niektórych, niektórych to się nie opłaca hodować. Po prostu może jak chcecie sobie wyzbierać wszystkie, no to je rozmnożycie, tak, porobicie z nimi, ale tutaj sprzedawać. Kupię jedno na rozmnażanie, na urośnięcie rybek i zapłacę więcej niż, niż w, zarobiłem tutaj z tego. Ze sprzedania tych dwudziestu rybek. Samo temu trzeba było dać pięć dych za, za sprzedaż. No, jeszcze jedna rybka. Jeszcze co, nie zdążą tego kupić? Nie, ja wierzę was, że macie dwadzieścia sekund i coś kupicie jeszcze. Te dwadzieścia sekund. No, pani, o, pani kupiła. No i elegancko. Dobra, przeciepujemy to, zobaczymy, ile nam się, ile się nam zrobiło. I możemy wrzucić jeszcze te jajka raz. Co, nic nam tam nie przybyło? O, dziewiętnaście rybek przybyło. Dobra, tutaj nigdzie małych rybek nie ma. I coś powiem, cztery tylko. No, to to będzie ciężko, to będzie trzeba porozmnażać. Hmm, tutaj mamy troszkę za mało. Yy, potrzebujemy te, yy, jakie? Rare. Rare. Te ma, tu mamy rare różne, więc trzeba by było te rozmnożyć. Dajemy tym. Teraz znowu trzeba tutaj wszystkie tak sobie zrobić. No taka, taka zabawa cały czas, że cały czas coś robicie z tymi rybkami. No jakbyście mieli czekać te pół godziny, no to wydaje mi się, żeby się wam to szybko znudziło, takie czekanie. A tak możecie sobie przyspieszyć wszystko i zrobić to dużo szybciej. No pra-, praktycznie ja cały czas coś tam sprzedaję, coś tam robię.
Że nie mam tak, że stoję, że nie mam co robić. Cały czas coś, coś się dzieje. O, nahoduję pełne akwarium, kupuję to i rozmnażamy. Tutaj te questy myślę, że się cały czas będą pokazywać, więc można cały czas sprzedawać te rybki, coś robić. No wiadomo, niekiedy mm, zrobienie tego właśnie jak teraz zrobiłem kosztuje nas więcej niż sprzedanie tutaj tych rybek. Więc temu hoduję też takie droższe rybki, żeby jakiś zarobek mi szedł. A nie tylko z tych takich zwykłych rybek, tutaj po siedemdziesiąt. No nie znalazłem na razie droższej rybki, więc tylko te po siedemdziesiąt sprzedaję. Temu jedno akwarium całe jest pełne nich, a reszta jest um, innych rybek, jakich się nam tam trafi. Mamy dziesięć tysięcy. Więc myślę, że jak to sprzedamy, zobaczymy, czy tu się uda. Dalej cztery, nic nie poszło. Chyba, chyba będzie ciężko wykonać to. W sumie na tej sprzedaży. Dalej cztery. cztery dalej, no. Nie fajnie. Te wszystkie rybki mi się sprzedały. O, jest pięć. I prawie nic nie przybyło. Jesteśmy w połowie. No chciałbym jeszcze tego questa wykonać, ale nie wiem, czy się da. Jeszcze tam mam jakieś rybki takie te. pięć. Na dwie rybki. Może jakaś, jakaś jeszcze będzie. pięć. pięć. No niestety. Może jeszcze jakaś rybka z tych będzie właśnie. Hmm, tutaj rare. Ale tutaj pisze, o, na wszystkich pisze rare. To akurat nie, ale o nie, tu nie. No te dwie na pewno, o ta. O, więc na pewno, o, będzie tu może pięć rybek. Jeszcze bym tutaj te rozmnożył. Z tych też na pewno coś wypadnie i powinno być to zrobione. I to, i to potrzebujemy. Tutaj puszczamy to. O, będzie na pewno pięć rybek. Na sto procent. Teraz się nam to uda zrobić, tego questa. Nawet chyba będzie pełne akwarium. Tak, jest full. Elegancko. Powiększamy. O, to jaka fajna. Gdzie jest? A, to jest ona. No, paręnaście się nam tu jakichś nowych porobiło. O, magiczna się zrobiła.
Mamy dwie. To fajnie, w jakiej ona jest cenie? pięćdziesiąt sześć. Będziemy ją rozmnażać. Będziemy ją rozmnażać. A wyrzucimy stąd na przykład tą. O, jeszcze tu się też zrobiło. Próbujemy zwiększyć też na przykład do siedemdziesięciu. Próbujemy do siedemdziesięciu zwiększyć i zobaczymy, co się stanie. Dobra, sprzedujemy. Sprzedujemy ostatnią partię i zobaczymy, czy się wszystkie sprzedają. No i zobaczcie, sprzedało się wszystko, nawet ta po siedemdziesiąt. Więc yy, dajemy jej osiemdziesiąt. Robimy z niej droższą rybkę. Yy, to nie jest ta. To jest ta. Damy jej tutaj osiemdziesiąt, może za osiemdziesiąt pójdzie. Się rozmnożą. Tutaj mamy questa gotowego. Zbieramy. Otwieramy skrzynię. I nagrodeśmy zdobyli. No i dobra. To by było na dziś wszystko. Dzięki za oglądanie i zapraszam do następnych odcineczków. Cześć Wam!